A co gdyby tak tych wszystkich Francuzów Film nie powstał, by szerzyć rasizm, jest po prostu eksperymentem edukacyjnym.
No to racism. Nee tegen racisme.
Non au racisme.
No al racismo.
No to racism.
Czy ktoś z was pamięta rok 2018? Zapewne połowa ludzi z mojego Discorda nie, bo wtedy srali w pieluchy. W tym roku odbywały się Mistrzostwa Świata w Rosji. Polska nie wyszła nawet z grupy.
Mamy Mundial 4K. Kolumbia, Kazań, klęska, czwarte K.
W meczu finałowym to tak w sumie kibicowałem Chorwacji. Ale ostatecznie wygrały te.
Uważaj, teraz klasykiem będę leciał. Matka twoja.
Wielu ludzi, w tym ja, uważa, że gdyby nie ci bardziej czekoladowi gracze trójkolorowych, to kraj smakoszy i ślimaków nie wygrałby ostatecznie całego turnieju. Więc dzisiaj cofniemy się w czasie i rozwoju i zobaczymy, czy w FIFA 18 Francja bez czarujących czarodziejów wygrałaby Mistrzostwa Świata w ZSRR. Bro, jak ja tu dawno nie zaglądałem. Ach, moja pierwsza FIFA, ale mnie nostalgia za dupę wzięła niczym popę. O mój Boże, to ten legendarny rzut wolny, pamiętam, że zawsze mi to wychodziło jak Kane'owi wygrywanie trofeów. Dobra, koniec opierdalania się, czas na ważne sprawy.
A few minutes later.
Po procesie dekolonizacji skład wygląda następująco: na bramce Oliver Żurek. Na lewej obronie Digma, na obronie zagra Baran z ministrantem. Prawa obrona Jacek. W pomocy Ribery, Dinozaur Kugmir, Julian Tuwin oraz Griezmann, a na szpicy zagra Grzegorz. Więc teraz zakładam własny turniej, bo w trybie World Cup nie wygrywałby się ten skład, co chciałem.
Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy.
Dobra, zobaczmy, do jakiej grupy trafiła Francja. Jak oni się w tej grupie zesrają, a nie wyjdą.
To jest dramat,
Pierwszy mecz gramy z Brazylią i klip z tej symulacji mi się nie nagrał.
Kurwa, co za debil jebany!
Ale i tak hydraulicy przegrali ten mecz 2-1. Po pierwszym meczu jesteśmy lekko w dupie. Więc miłosiernie zagram następny mecz z Saudi Arabii.
Po pierwszym spotkaniu obie drużyny już mniej więcej wiedzą, na czym stoją. Zobaczymy, czy w drugim meczu dojdzie do jakiejś niespodzianki.
Kurwo, widzisz gdzieś tu zakola, kurwa.
Winogrona czerwone 40% taniej.
Dobra, panowie. W imię Francji! W imię białej Francji! Dobra, na spokojnie. Od pole bramkowe. Griezmann. Griezmann. Podanie. Bro. Co za barany. Czemu ja w ogóle mam ustawionego trenera? Bro. Czy jestem profesjonalistą w tą grę? Żaden trener mi niepotrzebny. To ja uczyłem Jose Mourinho, jak ustawiać pionki na szachownicy. O nie, Badolnika, nie! Ano, nie! Gdzie ty podajesz? Bro! Nie! Jak on to Dośrodkowanie Digma! Tuwin! Bro. Ile on ma niby wzrostu? Że wam nawet Araby niego wyżej główkują. No, jest i Tuwinek. Wiek, wzrost, waga, życior. Informacja o wzroście. Aha. No okej. Dobra. Kościelny, cisz go, czyścisz go. Co? Bro. Nie. Nie. Bro. Jacek, czemu ty masz 5 tempa na krzyż? Nie. No ty francuska pachu, jak ty podajesz? Nie. Nie. Nie, ty, nie. Giroud, broń. Proszę. Nie. Takiej kompromitacji to chyba nawet Polacy nie zaznali. Dobra, przesadzam jednak. No ale i tak nam strzelił jakiś sprzedawca dywanów, ja pier... Dobrze, żółtą po oczach, jakiego papiery, albo maletek, ali kebabi. <laughs> Zaraz koniec pierwszej połowy, jeszcze nie wszystko stracone. Grzegorz! Wracamy, wracamy, wracamy. Ja jeszcze tą białą Francję doprowadzę, wyrwę za flaki i wyciągnę ich z tej grupy. Zobaczycie.
Tak w zasadzie to żem się zesrał i w drugiej połowie dosłownie nic się nie działo. Ostatnia nadzieja w meczu z władcami kostki brukowej, ten mecz, żeby nie było to przesymuluj. Co tu się odjeb... Te białasy nie umieją grać, mit potwierdzony, dobranoc.
Taki kurwa kozak jesteś, to ciągnij parówę.